Ej, mam nadzieję...
Siema widzowie, z tej strony Max i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w życie na wsi, dawno tego nie było, a wy to kochacie. Jak mnie. Ehe.
Tak.
Nie, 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 nie.
Tak, tak. Ej, mam do ciebie bardzo cenny item, chcesz?
Nie, nie, nie.
Chcesz? Cenniejszy od żelaza.
Wcale, ci, wcale pod każdym filmem nie daję ciebie w opisie.
Masz.
Wcale.
Wiem, widziałem. P- masz, masz. Najcenniejszy item w Minecrafcie. Ej, ja masz łóżko ogólnie.
Sorry sąsiedzi.
Ej, ja masz ogólnie ten? Ma, masz ogólnie łóżko, czy nie?
Nie.
A chcesz łóżko, bo ja mam dwa.
Mam! Widzę, patrzcie co zdobyłem. Rzadki item.
Dirta.
Nie, nie, czekaj, czekaj. E, e, jak się to mówi? Ogon szopa i cebulę.
Skąd masz cebulę? Ja chcę cebulę, dawaj cebulę. Dawaj cebulę. Nie no, widzowie, ja tak serio, to idziemy szukać wioski w tym odcinku, tak?
Chpsi. Patrz, wybuchnie. Wiedziałeś o tym, że wybucha tutaj łóżko? Wcale nie w neterze.
Nie no, dzban.
Ej. Patrz, mogę go torturować teraz. Bo miał laga. O już nie.
Nie, nie miałem laga.
O już nie, o już nie, o już nie, o już nie.
Ja mam trzy serca. Za to masz mi dać żareło. Bo jedzenia nie mam.
Dobra. Dobra, masz.
Chcę to...
Głupi jesteś.
Mam piramidę świąteczną. Yy, świąteczną, świąt, yy, świąt...
Ej, ej, VOLIX, powiedzieć ci, powiedzieć ci coś?
No fajnie jestem nią.
Powie, powiedzieć ci, powiedzieć ci, jakie dzieci są fajne? Dzieci! Po, po, pomyślą, że jak powiesz komuś, że jest głupi, co nie? To on idzie się zabić, popada w depresję, zabije całą swoją rodzinę, bo powiedziałeś, że jesteś...
No.
Bo powiedział, bo ktoś powiedział, że jesteś głupi.
Ja ci powiem tyle, że ja mam piramidę. Świąteczną. Mam piramidę po prostu. Pustynną.
Świąteczną piramidę masz? Powiadasz?
Tak.
Co to są za kwiatuszki?
Muszę zamknąć. Więc beka z ciebie.
Zaniosę dla Wolixa. Dla Woliksi.
Nie, nigdy nie będziesz ze mną. Nie jestem gejem podobnego ciebie. Po, proszę, dajcie koksa. Jakby ktoś pytał, e, jak ktoś cheatuje, jak tu by ktoś cheatował, to by tu mógł jedynie cheatować e, nasz przyjaciel e, Maksiu.
Słonie!
Bo Maksiu jedynie ma O P na naszym serwerze. Ja nie mam.
A to nie znaczy, że mam dostęp do komend.
Ja jestem głupi!
Czy ty, Woliksiu, widziałeś, że ja kiedyś cheatowałem na jakimś serwerze Minecraft?
Tak. Przez to się raz pokłóciliśmy. Nie pamiętasz?
Ale czy, czy ja kiedyś... Nie.
Eee, Minecraft bariera.
No sama jesteś bariera. Co ty jesz?
Dobra.
A, koza!
Widzowie, ja wam ogólnie opowiem jedną rzecz. Jak ja chciałam wyjść z tej świątyni, to wybuchła ta świątynia. Nie pytajcie.
Nie. Ej, a itemy żyją? A, bo chciałeś wyjść, dobra. Myślałem, że weszłeś i...
Nie, bo wziąłem wszystko, później chciałem wziąć T N T i po T N T zdechło. Zdechła świątynia.
A żyjesz?
Ja żyję. Chłopie, pro gracz. Przecież by ci pisało na czacie. Gracz VOLIX zginął. A tak nie piszę, bo to...
A ty nie jesteś chyba.
Ty, ty nie jesteś pro.
Wszystko chodziło.
Widzowie by się się śmiali, jakby się dowiedzieli, ile masz lat.
Jelenie biją! Jelenie biją szkieleta!
A widzowie, ile, widzowie wiedzą, ile ty masz lat?
Nie.
A chciałbyś, żeby się dowiedzieli, czy nie?
Nie wiem, oni by strzelali pewnie pięć.
Ja sam bym, ja, ja sam jakbym ci nie zdał, to bym powiedział, że pięć.
<laughs> Tak.
Ej, ja mam do ciebie sprawę.
Tak.
Chłopie! Chłopie! Ej, tipa?
Co to jest?
Nigdy nie wchodź na pustynię.
To jest tornado!
Chłopie! Są tornada.
A to nie bije. Zabiłem to.
Tornada ci nie biją. Tornada pustynne?
Zabiłem to. No zabiłem to.
Zabiłeś je?
Zabiłem to. Kolejne. Chyba ja...
Serio?
No, zabiłem to.
A ja masz żarcie? Proszę, powiedz, że masz.
I dostałem Guster Eye.
Eye of the Storm. Tak.
Serio?
No.
No widzę. Dlaczego? Shop Herobrine! Shop Herobrine!
Ej, wgrywamy takiego moda na Herobrine?
No chyba cię coś. A co to ma wspólnego do, em, do wsi?
No.
Rozkminy życiowe.
Nie, nie.
Nie, ma więcej cebuli. E.
Pomagałby nam.
Ma więcej cebuli.
Bro, patrz.
Co, co ty żresz?
Mam złoto i mam dziewięć złota.
Dobra, ty tu byłeś.
No i...
Mogę iść do ciebie. Jesteś blisko pewnie. Bo widzę cobblestone na wodzie postawiony.
Ale gdzie? Kobla w wodzie?
No.
To jestem niedaleko. Ale że tak na płaskiej wodzie? Ej no.
Eee, no, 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 no.
Ej no.
No na płaskiej.
Na... No, no to ja tam byłem.
No, ale w którą stronę?
Idź wzdłuż rzeki. Idź chłopie wzdłuż rzeki.
Ale w którą stronę?
No wzdłuż rzeki po prostu. Tam była rzeka. Cofnę się. A widzisz tam takiego ptaka latającego?
No, no.
O, jestem.
E.
No, ja cię chłopie widzę. Nie widzisz mnie? Ślepy jesteś.
Nie, nie widzę cię.
Ej, serio? Czy ty udajesz?
Nie, nie widzę cię.
Nie no, przecież ja wiem.
Nie, nie widzę cię. Nie widzę cię.
Zabiję cię.
Nie widzę cię. Zobaczymy Wolixa parkour.
Ja mam złote jabłko. Jestem chłopie na złotym jabłku.
A ty masz lagi.
Wiem. I to mi daje przewagę w klepie.
No nie wiem. Kurde.
O kurde.
Kurde. O! S. Czekaj, czekaj! Dobra, tam możemy się bić.
Czekaj, ja też muszę sobie spawna ustawić.
No ale czemu chłop lefa wpieprza?
Możesz chwilę.
Ja nie mam żarcia na przykład. Czekaj. Ej, a to, to bije?
Ja i zabijamy węża. Dał ci coś?
Nie.
Coś tam wdropiło.
Czekaj! Dobra, i tak cię pokonam. Mimo że mam mniej H P. I tak cię pokonam. Dobra, widzowie. Ja już to kończę, nie będę was zanudzał, jak Wolix se tu idzie.
Więc widzowie, jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Tam na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, zamiecie go na szaro, jeśli tego jeszcze nie robicie. A my widzimy się już w kolejnym filmie.
Najlepiej.
Nara.